Cześć, witaj w lekcji, na której pokażę Ci, w jaki sposób odmieniać czasownik être. Wytłumaczę Ci również, dlaczego to jest pierwszy czasownik, jaki trzeba perfekcyjnie opanować. Więc słuchaj, po pierwsze, czasownik être, être znaczy po prostu być. To jest nasze być. I to jest takie słowo, które no oczywiście będziesz używać go do tego, żeby mówić o tym je suis polonaise, je suis Gosia, je suis Ania, je suis Magda, je suis en France, ale będziesz tego słowa również używać do tego, żeby stworzyć czas przeszły, le passé composé. Więc żeby później dobrze zrobić ten czas, to musisz ten czasownik, który teraz widzisz na ekranie, musisz go dobrze opanować. Zobaczmy teraz, w jaki sposób to être się odmienia. Posłuchaj, jak ja czytam, a potem przeczytaj razem ze mną. Je suis. Je suis. Tu es. Tu es. Il est. Il est. Elle est. Elle est. On est. On est. Nous sommes. Nous sommes. Vous êtes. Vous êtes. Ils sont. Ils sont. Przeczytaj ten czasownik jeszcze raz. Na dole pod tym wideo masz lektora francuskiego, więc przeczytaj to również z lektorem.
Je suis. Tu es. Il est. Elle est. On est. Nous sommes.
Vous êtes. Ils sont. Elles sont.
A teraz chciałabym Ci zwrócić uwagę na pewne szczegóły, które później będą piekielnie ważne. Nawet jeżeli w tym momencie chodzi Ci tylko o to, żeby jakoś się dogadać, to to, czego się nauczysz w tym momencie, zaważy później na wielu, wielu sprawach. Więc posłuchaj, pierwsza rzecz, którą musisz dobrze sobie uświadomić, to słowo, które zaznaczam teraz na czerwono, czytane jest jak ż. Spójrz na moją buzię. Ż. To słowo ja czytam jak polskie ż. Ż. Czasami jest tak, że niektórzy z Was czytają że i wychodzi coś takiego jak że suis. Musisz wiedzieć, że jeżeli czytasz że, to tak naprawdę mówisz coś zupełnie innego. Dla tych, którzy już wiedzą, którzy już są troszeczkę może bardziej osłuchani. Jak mówisz że, to wychodzi ja mam. Więc to nie jest ja mam jestem, tylko ja jestem. Więc zapamiętaj, słowo, które ci teraz zaznaczam, czyta się jak ż. Je suis. Je suis. Ok? Powtórz razem ze mną. Je suis. Je. Je, je, je. Teraz następne słowo, które de facto też sprawia sporo problemów wielu osobom, to jest słowo, to jest osoba. Tu es, tu es, tu es, tu es. Zobacz, jak ja mówię. Tu, tu, buzia w dzióbek oczywiście. Tu es, tu es. Powtórz. Tu es. Ok. Jeżeli zdarzy ci się, że mówisz tu as, to znowu to jest inny czasownik. Za chwilę do niego przejdziemy, ale jeśli kiedykolwiek tak mówiłeś, tu as, to znaczy masz. Ok? A my jesteśmy jeszcze w być.
Następne słowo. Il est, elle est, on est. Il est, elle est, on est. Te trzy osoby czyta się dokładnie tak samo. Powtarzaj razem ze mną. Il est, elle est, on est. Il est, elle est, on est. Teraz zwróć uwagę, że po pierwsze, wszystko czyta się tak samo, ok? Il est, elle est, on est, ale w wyrazie on est robi się takie połączenie. On est, on est, on est. Jak sobie tak zapiszę to fonetycznie, tak e, trochę po polsku, to wychodzi mi coś takiego jak on, on est, on est. Oczywiście to on ma być takie gardłowe. On est, on est. No i kolejna ważna sprawa, którą musisz wiedzieć, to to, że słowo on jest równoznaczne ze słowem nous. To znaczy, że jak ty mówisz on, to to znaczy to samo, co nous w mowie potocznej. Po prostu Francuzi trochę sobie skracają język. Czasami niektóre czasowniki odmieniają się dosyć trudno w osobie nous, ale w osobie on już jest trochę prościej. Więc na pewno znasz, a jak nie, to już za chwilę poznasz, takie wyrażenie jak on y va. On y va. To jest po prostu idziemy, do dzieła, ruszamy, on y va.
À plus tard. On y va, on y va, on y va, dis-moi, tu viens ou pas avec moi? Un, deux, trois, deux, trois, fais le saut vers moi. On y va, on y va, on y va, crois-moi, je te porterai dans mes bras. On y va, on y va, on y va. On y va, on y va, on y va. On y va, on y va, on y va. On y va, va. On y va, on y va, on y va. On y va, on y va, on y va. On y va, on y va, on y va. On y va, va. Le tic-tac de ta montre me fait mal au ventre.
Mon peut-être place ton cœur, on attend et on meurt. Hmm.
Ok, spójrzmy teraz na kolejną rzecz, która warta jest uwagi, jeśli chodzi o czasownik être. Chodzi mi o osobę W. W Z. W Z. Słyszysz, jak ja przeciągam? Mówię W Z. Zobacz, gdybym chciała to napisać fonetycznie, to wyszłoby mi coś takiego. W Z, W Z. Czytasz jak jeden wyraz i oczywiście tu musi być to z. A dlaczego tu jest z? Dlaczego słyszysz z? No to jest prosta sprawa, przypominam, jeśli nie wiesz jeszcze. Jeżeli litera S stoi przed lub po samogłosce, to czyta się ją jak z. Ona się udźwięcznia. Więc zobacz, w słowie W Z litera S stoi między samogłoską U albo sylabą U, a samogłoską E. Więc tak naprawdę ona jest otoczona samogłoskami, co sprawia, że trzeba ją przeczytać jak z. I stąd ci się bierze W Z.
Les amis de mes amis sont mes amis. Les amis de mes amis sont mes amis.
Spójrz teraz na następne słowo. Ils sont. Elles sont. Powtórz razem ze mną. Ils sont. Elles sont. Teraz podam Ci bardzo ważną informację, na którą może nie zwracasz czasami uwagi. Wiem, że dużo osób myli słowo ils sont ze słowem ils ont. Ils sont, oni są, ils ont, oni mają. No, widać, że to jest jednak pewna różnica, prawda? Oni są, to nie jest to samo, co oni mają. Więc jeśli ty również czytałeś, czytałaś te dwa wyrazy jak ils ont, to musisz już teraz wiedzieć i musisz już teraz sobie to odkręcić. Tutaj jest s. Ok? S. Ils sont. Ils sont. Elles sont.
Teraz sobie podsumujemy cały czasownik jeszcze raz, przeczytamy go jeszcze raz, ty będziesz czytać ze mną, a później podsumujemy sobie wszystkie informacje, jakie się tutaj pojawiły. Więc zaczynamy od je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Świetnie, a teraz powtarzamy wszystkie informacje, jakie się pojawiły odnośnie tego słowa. Czyli je czytamy jak ż. Zapisz sobie, że to słowo czytamy jak ż. Że, z którym czasami myliłeś to pierwsze słowo, to jest ja mama. Czyli zapisz sobie, że trzeba zrobić różnicę między ż a że. To nie są te same słowa. Następnie powiedziałam Ci, że słowo tu es czyta się tu es. Więc znowu nie myl tego ze słowem tu as. Zobacz, jedno się zaczyna od litery E, a drugie się zaczyna od litery A. Czyli mamy tu es, tu as. Tu es, tu as. Następna rzecz, którą Ci powiedziałam, jak masz słowo on, one, to musisz to przeciągnąć i powiedzieć razem, tak jakby to był jeden wyraz, on est. No i oczywiście pamiętaj, że to on, które tutaj się pojawia, to jest takie gardłowe on, on est, on est. Następna informacja, którą Ci powiedziałam i która będzie bardzo, bardzo ważna przy różnych okazjach, to to, że słowo osoba on jest równoznaczna z osobą nous. Żeby było szybciej i prościej, to w mowie potocznej używamy on. W mowie trochę bardziej eleganckiej będziemy używać nous.
Więc zobacz, w tym wyrażeniu on y va oczywiście pojawia się osoba on i to jest dokładnie to, o czym Ci tutaj teraz mówię, ok? On y va, on y va. Następna rzecz, którą Ci powiedziałam, to to, że czytamy vous êtes. I powiedziałam Ci również, że z, które tutaj słyszymy, nie bierze się z przypadku. Ono tutaj jest, ponieważ litera S otoczona jest dwiema samogłoskami. I w takiej konfiguracji to s czyta się jak z. Na końcu powiedziałam Ci, że osoba il albo elle z wyrazem être to ils sont, elles sont. Powiedziałam Ci również, że nie wolno mylić ils sont z ils ont. Ils sont to nie jest to samo co ils ont. To nie są dokładnie te same wyrazy. Zresztą jak za chwilę będziemy robić czasownik avoir, no to zobaczysz, o co mi dokładnie chodzi. Zostawiam Cię z tą lekcją, zostawiam Cię z nauką. Jak już wszystko opanujesz, to co tutaj ma być opanowane, to przejdź do następnej lekcji.